Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek dwieście osiem. Manuela i Leandro spotykają się z Ursulą i zmuszają ją, by powiedziała w sądzie całą prawdę. Tymczasem Cayetana i Justo wdają się w romans. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek dwieście osiem w czwartek, dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina osiemnasta czterdzieści pięć w T V P dwa. Trini postanawia urządzić kiermasz w swoim salonie, żeby pomóc mieszkańcom dzielnicy. Manuela i Leandro przeprowadzają rozmowę z Ursulą. Stawiają jej warunki i zmuszają do powiedzenia prawdy w sądzie. Rosina wymyśla sobie, że zajmie się karierą pisarską córki. Justo i Cayetana mają romans. Maximiliano wciąż ma pretensje do żony o to, co zrobiła z ich nieruchomościami. Na antenie T V P dwa z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.